Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Mamy małe opóźnienie, więc dzisiaj zaczniemy od tomu dwudziestego szóstego, jakim są superbohaterowie Marvela Tajne Wojny, stworzone przez Jima Shotera, Mike'a Zecka i Boba Laytona. Standardowo zaczniemy od przyjrzenia się grzbietu komiksu, który prezentuje kolejną część naszego obrazka. Tył to oczywiście standardowo krótki opis samego komiksu oraz informacja, że album zawiera materiały opublikowane pierwotnie w Secret Wars one to six. Ok, no to zaczynamy od pierwszych stron naszego komiksu, które tak naprawdę prezentują, a właściwie zaczyna komentarz dyrektora wydawniczego Panini. Niestety nie ma do tego komiksu żadnego wstępu. Tutaj mamy pierwsze strony, jednak to nie o to chodzi. Teraz spójrzmy sobie na ostatnie. I no właśnie, żeby wam nie psuć, nie spoilerować, tutaj mamy galerię okładek. Może tak przesunę, o, będzie lepiej widać. Jak widzicie, okładki są całkiem ciekawe. Oczywiście skan bezpośrednio mogę wam wysłać na maila. Mamy kilka słów o scenarzyście. Dość ciekawy artykuł. Mamy również y, początki nareszcie, choć przydałoby się to tak naprawdę na samym początku komiksu. Mamy również pracę z okładek. Y, całkiem ciekawe, jak widzicie, arty. Wszystko to wygląda naprawdę fajnie. W dodatku fajny komentarz jest do tego oraz polecane lektury. Dobra, teraz przyjrzymy się pierwszym stronom naszego komiksu. Na wstępie powiem, że Marvel Super Heroes, czyli The Secret Wars, no czyli po naszemu superbohaterowie Marvela Tajne Wojny, to tak naprawdę pierwszy w historii komiksu crossover o tak wielkiej, wielkiej skali oraz z pewnością pierwszy, który zaliczył tak ogromny sukces. Przede wszystkim wielka kolekcja komiksów Marvela postanowiła wszystkim, którzy nie czytali tego komiksu, dać okazję do zapoznania się z tym jakże ważnym elementem świata Marvela, a tym, którzy no wiedzą, o czym mowa, przypomnieć tę historię i zaserwować ją jak zawsze w pięknym wydaniu e, od Mucha Comics. Jak dowiadujemy się z materiałów dodatkowych zamieszczonych na końcu tomu, cała historia obejmująca najważniejszych superherosów i superzłoczyńców Marvela zainspirowana była w głównej mierze listami od czytelników. Listami pisanymi kredkami, no i oczywiście komiks powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku na potrzeby promocji zabawek firmy Mattel z serii Marvel Super Heroes Secret Wars. Zabawki nie przestawały a tak naprawdę się sprzedawać, jak komiks zaliczył niespodziewany sukces. Każdy zeszyt z tej dwunastoczęściowej serii sprzedawał się w milionach nakładach.
No, co tu dużo mówić, no. Hmm, w ramach dwudziestego szóstego tomu Wielkiej Kolekcji Komiksów Marvela kom-, no, otrzymujemy tak naprawdę piękne wydanie pierwszych sześciu zeszytów tej serii. Dla tych, którzy jeszcze nie kupili albo nie czytali tej historii, postaram się przybliżyć kulisy sukcesu komiksu. Album zaczyna się od strony z gazety Daily Bugle, co mi osobiście bardzo się podobało, co przed chwilą właśnie widzieliście. Stanowi to niemały smaczek, wyjaśnienie, dlaczego między Avengersami nie ma na przykład Visiona i przedstawienie tego, jaką wielką skalę obejmuje opisanie, opisane dalsze wydarzenia. Przede wszystkim z nowojorskiego dziennika dowiadujemy się o tajemniczych zniknięciach największych sław spośród superbohaterskiej społeczności. W środku Central Parku pojawiła się futurystyczna konstrukcja kształtem przypominająca Stonehenge. Kiedy jakiś superbohater pojawia się w okolicy tej budowli, znika bez śladu. Pomiędzy notkami o superbohaterach pojawia się również informacja o ucieczce więźniów posiadających niezwykle, niezwykłe zdolności z więzienia na Rikers Island. Hmm. No i co? No i tak naprawdę wszystkie te zagadkowe zniknięcia są wyjaśnione już na następnych stronach. Otóż okazuje się, że jakaś zwykła, czy tam niezwykła, nieznana istota, która sama się nazywała Beyonder, yy, po angielsku, czyli przybysz z zewnątrz, wyłącznie dla swojego kaprysu sprowadziła superbohaterów i superłotrów na statki kosmiczne, yy, aby ich porwać. No i owa nieznana istota posiada niezwykłą, iście boską, no w sensie boską, no jak to boską, nie taką może jak Thor, siłę sprawczą, no ale w każdym bądź razie w jednej sekundzie zlepia nową planetę z części innych nieznanych światów, zawieszoną gdzieś w galaktyce, którą też samemu stworzył. Cała planeta ma służyć jako pole do wojny, którą ogłosił Beyonder, no i po lekturze pierwszych stron od razu zauważyłem pewne podobieństwo do Igrzysk. Ciekawe, czy też jest, byliście praktycznie na tyle spostrzegawczy, jeżeli chodzi o tą dość, dość dużą zbieżność. Ja już tutaj wam nie będę jakoś strasznie dużo spoilerował. No i ogólnie co? No czytając ten komiks przypomniałem sobie o pewnej złotej zasadzie wykorzystywanej w literaturze, literaturze science fiction, czyli nic nie wyjaśniaj. I tak właśnie, no nie ma żadnych wyjaśnień, skąd się wziął, kim jest, ani czego Beyonder yy, chce. To no, troszkę się to kłóci z oldschoolowym stylem narracji i dialogów, często monologów nawet, które pojawiają się tylko po to, żeby czytelnik miał wszystko jasno wyłożone i nie musiał się niczego domyślać. Jak zwykle przy lekturze komiksu, który w oryginale był wydany dwa, dwie dekady temu i dalej musiałem przestawić się na tor no tak naprawdę starodawnych komiksów. Cała historia miejscami jest całkiem ciekawa, szczerze powiem, lecz mnie mocno zraził brak balansu pomiędzy postaciami. Wiadomo, no oczywiście ten doktor Doom będzie no, się więcej udzielał niż na przykład Pile Driver, no jednak Prawie całkowite wyłączenie z historii Nightcrawlera, czyli Lizarda. No mimo tego, że choć ten drugi, o ile dobrze pamiętam, to pojawił się na moment pod koniec ostatniego zeszytu, troszkę mnie zawiodło. Reasumując, no cała historia opiera się na pomyśle rodem z gry Quake. Ot taki superbohaterski team deathmatch, w którym no zręcznie wpleciono motyw tęsknoty i tak samo miłości. No jak na swoje czasy komiks innowacyjny i bardzo pomysłowy. Na pewno każdy, kto lubi mnogość bohaterów, będzie zachwycony, bo w komiksie mamy całą plejadę marvelowskich bohaterów i antyser-, y, se-, y, antyherosów, przepraszam. Mm. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? No przede wszystkim mamy całą gromadę Avengersów, X-Menów, Spidermana, Fantastyczną Czwórkę, yy, no co ciekawe bez Invisible Woman, no Czarodziejkę, yy, kto tam jeszcze był? Ultron chyba, Absorbing Mana, yy, Wreckera, i, no i ze swoją bandą Lizarda, Octopusa, Magneto, Doktora Dooma, no i Gwiazdę Wieczoru, przede wszystkim Galactusa. Krótko mówiąc, sama śmietanka, no tak naprawdę warto przeczytać ten komiks, jest to jeden z najlepszych do tej pory wydanych komiksów przez wielką kolekcję komiksów Marvela. Nie pozostaje mi nic innego jak podziękować za, Wam za oglądnięcie filmiku i zachęcić do, y, do komentarzy, y, i do subskrypcji naszego kanału. I to by było na tyle. W takim razie do zobaczenia, dziękuję bardzo za oglądnięcie, trzymajcie się, cześć.